Zacznę od takiej historii. Próbuję tak odpowiedzieć, żeby dorośli zrozumieli, a dzieci niekoniecznie. Nasz słony ojciec Jerzy jeździ na pielgrzymki po całej Europie. Między innymi była taka pielgrzymka trzytygodniowa śladami świętego Pawła i w którymś z miast czy miejscowości trafili do domu garncarza. Znaczy był tam taka atrakcja turystyczna, siedział człowiek przy kole garncarskim i tam z tej gliny robił co tylko mu się chciało. I wtedy jako taki żart wsadzali przy tym kole pierwszą turystkę, najlepiej ładną dziewczynę, dawali jej tą glinę w ręce, uruchamiali koło w ruch i z tego koła nagle ona miała być tam jakiś garnek czy coś, zawsze wychodziło to samo. Nigdy nie był to garnek. Tyle reszty się tam chciało. Dlaczego od tego zacząłem? Tak mi się skojarzyło to, co Ania powiedziała o tym, że Jeremiasz usłyszał słowo: wstań, zejdź do domu garncarza, tam usłyszysz moje słowa. Pierwsze wstań, potem zejdź, a potem gdzie? Do domu garncarza i tam usłyszysz moje słowa. Cały kontekst pokazuje, że naprawdę garncarzem to jest Bóg. Ale żeby usłyszeć słowa Boga, trzeba się ruszyć, trzeba wstać. Czasami trzeba się podnieść, bo często bywa tak, że w naszym życiu jesteśmy już leżymy zupełnie. A najpierw trzeba wstać, a potem zejść. Dlaczego zejść? Bo często jesteśmy we własnych wyobrażeniach na wyższym poziomie niż jest to w rzeczywistości. Żeby usłyszeć słowo Boga, trzeba zejść do domu garncarza. Zejść na poziom ten, na którym Bóg chce z nami rozmawiać, tam gdzie Bóg przygotował dla nas słowo. I to jest dobrze sobie uświadomić ten sam początek. Wstań, zejdź i słuchaj słowa, które usłyszysz w domu garncarza.
Następne te słowa to jest pewne wydarzenie. Ogląda Jeremiasz, jak ten prawdziwy ziemski garncarz wyrabia różne naczynia i widzi, że z tej samej gliny potrafi zrobić zupełnie różne naczynia. Ja zacząłem od tego, że żeby zrobić dobre naczynie, to trzeba umieć zrobić dobre naczynie. Natomiast jeżeli ktoś nie umie zrobić dobrego naczynia, to wychodzą mu buble. I Jeremiasz zachęca nas tu z samego początku, żeby zaakceptować to, co Bóg z nami zrobił. Zaczynając od spraw podstawowych. Jeżeli Bóg stworzył ciebie mężczyzną, to bądź mężczyzną. Jeżeli Bóg stworzył ciebie kobietą, to bądź kobietą. Jeżeli Bóg stworzył ciebie z takimi, a nie innymi zdolnościami, walorami fizycznymi, psychicznymi, duchowymi. To bardzo ważną taką konstatacją, uświadomieniem sobie jest to, że Bóg nigdy nie tworzy bubli. Jeżeli Bóg kogoś stworzył, to stworzył dlatego, że chciał. I stworzył najlepiej, jak tylko musiał. Mało. Jeżeli jesteśmy na ziemi, to dlatego, że Bóg tak chciał. Nie dlatego, że rodzice tak chcieli. Często jest tak, że Bóg przebija się przez egoizm rodziców po to, żeby człowiek pojawił się na ziemi. Dlaczego? Bo Bóg dla każdego z nas przewidział bardzo konkretne konkretne zadania, po prostu szczęście. I Bóg stworzył nas nieprzypadkowo i na pewno doskonale. Jeszcze raz powtarzam, Bóg nie czyni bubli. Jeszcze jesteś taki albo taka, jak jesteś, to dlatego, że dla ciebie to jest najlepsze. Choćbyś przeżywał przy tej okazji nawet jakieś stresy, wątpliwości, depresji. Jak zaczęło się od tego zejdź do domu garncarza, żeby tam usłyszeć moje słowa, to potem w śpiewie przed Ewangelią usłyszeliśmy: otwórz, Panie, nasze serca, abyśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. Potrzebujemy mieć nie tylko oczy i uszy otwarte, ale jeszcze serce, żeby uważnie słuchać. I co też Pan Jezus, czyli Syn, mówi nam dzisiaj w Ewangelii? Najpierw mówi o sieci, jednej z najbardziej znanych nam rzeczywistości. Nawet przy ognisku w Dakocie trzydziestego lipca koło pierwszej nocy w Czchowie uruchomiona była sieć. Nie była to sieć, która uwalnia, wręcz przeciwnie, ale było.
Więc jest to symbol sieci, jest bardzo nośny i bardzo zrozumiały dla nas, że sieć w jakiś sposób nas angażuje i wyciąga albo wciąga. I to, co Czarek mówił w tym echu, że w tym rozumieniu biblijnym to chwytanie w sieć to jest uwalnianie z czegoś, co nam się wydaje często wolnością. Ponieważ w rozumieniu biblijnym tu jest nam często przejść do języka biblijnego, często trudno przejść do tego języka biblijnego, ponieważ my wiemy, że ryba w wodzie czuje się najlepiej, a symbolika biblijna mówi, że ryba wyciągnięta z wody jest uwolniona. Trzeba spróbować wejść w ten język wschodu, ten język biblijny. Sieć jest tym, co wyzwala z wody. Woda w symbolice biblijnej oznacza śmierć, nieszczęście, niepewność, otchłań, głębie, w gruncie rzeczy piekło, szeol. I dlatego ten krótki opis uwalniania, ja nie będę się nad nim zatrzymywał, ponieważ jest to fragment, to żeby dobrze zrozumieć. Mateusz, ewangelista Mateusz tak skonstruował swoją Ewangelię, że stworzył kilka wielkich mów, pięć takich mów Pana Jezusa. Jedna najbardziej znana to jest Kazanie na Górze. On zebrał w jednym miejscu to, co u innych ewangelistów jest porozrzucane w różnych okolicznościach. I tak stworzył to jako jedna wielka mowa. To jest jedna z tych mów, to jest mowa związana z przypowieściami. I te, tych przypowieści słuchaliśmy ostatnio o siewie, o ziarnu gorczycy, o zaczynie, teraz o sieci, wcześniej jeszcze o tym skarbie znalezionym w roli, złożonym, znalezionym w roli, czy o tej perle. I na koniec Jezus się pyta, czy zrozumieliście? A jeżeli zrozumieliście, to mówi dlatego, jakby podsumowuje wszystkie te przypowieści, które wymagają niewątpliwie pewnej wiedzy, pewnej uczoności. Dlatego mówię o uczonym w Piśmie. Kimś, dla którego Pismo Święte, Słowo Boże jest czymś, co umie. Porównuje uczonego w Piśmie do ojca rodziny. I tu mamy problem kolejny, nad którym musimy, z którym musimy sobie poradzić. To jest takie, że W czasach Pana Jezusa ojciec rodziny to jest symbol tak wyraźny i tak nośny, że nie trzeba go w ogóle wyjaśnić. A w naszych czasach ojciec rodziny to jest coś tak bardzo rozmytego, że nie wiadomo, o co chodzi. Łatwiej byłoby powiedzieć, że dobry ojciec rodziny jest jak uczony w piśmie, który się nawrócił, a nie uczony w piśmie jest jak normalny ojciec rodziny. Warto, ja tutaj sięgam często, tak dobrze to kojarzę z tym filmem Skrzypek na dachu. Tam jest ten Tywin Mleczarz, który dzisiaj Czarek go cytował też przy śniadaniu, który ma te pięć córek, żonę, jest bardzo zapracowany. Tu mu jeszcze koń okulał, który jest źródłem utrzymania dla całej rodziny. I jest taka, jest kilka tam, warto zobaczyć ten film, bo jest bardzo nośny w symbolikę, właśnie tą biblijną, także tą symbolikę ojca, który się troszczy bardzo o rodzinę. I jest taka piosenka, Gdybym był bogaty, też bardzo znana, w której on sobie tak marzy, że gdyby był bogaty, gdyby wreszcie był bogaty, gdyby musiał się tym wszystkim zajmować, to mówi to wtedy sobie by szedł do synagogi i by czytał dobrą księgę. Marzenie, które raczej rzadko się nam pojawia, gdybym miał wreszcie tyle pieniędzy, żebym mógł sobie spokojnie czytać Pismo Święte, nie? Ale to jest jego marzenie. Dlaczego? Bo on chce być jak uczony w Piśmie. Jak ten, który może dobrze prowadzić rodzinę. I co to znaczy jeszcze ten uczony w Piśmie? To tam fajnie widać, jest scena szabatu. Kiedy oni jeszcze w piątek wieczorem szykują się do tej kolacji wielkiego, przygotowującej szabat. Szabat jest w sobotę, ale ta wieczerza uczta szabatowa, kiedy wszyscy się odświętnie ubierają, celebrują w domu. Tam ojciec jest w centrum, celebrują, matka zapala świecę, to jest ważna funkcja matki, o tym już dawno mówiłem. Natomiast ojciec jest tym, który wyjaśnia. Ojciec jest tym, który wydarzenia, rzeczywistość aktualizuje, wyjaśnia, pokazuje w oparciu o Słowo Boże, o Pismo Święte, wyjaśnia, co się wydarzyło i odwołuje się nim skąd do Boga. Tam w tym filmie to fajnie widać. Za każdym razem się odwołuje do Boga.
Wszystkie wydarzenia w świetle Boga interpretują. Zaczyna wtedy zaczyna widzieć sens każdego wydarzenia. Ojciec rodziny jak ten, który dobrze zna słowo, jak uczony w piśmie, który potrafi i stare, i nowe rzeczy dobrze zinterpretować, bo ma dobry fundament. Potrzebujemy prawdopodobnie właśnie z tej strony jakby dotknąć tego słowa. Szukać znaczenia dobrego ojca rodziny. Dobry ojciec rodziny, który jest jak uczony w piśmie, jak ten, który sięga do słowa i wtedy interpretuje wszystkie wydarzenia, te wszystkie przypowieści i potrafi pokazać. Ja mówiłem na początku pielgrzymki, jeszcze nie wszyscy byli, jak funkcjonuje rodzina, jak to dobrze jest zrozumieć, że rodzina, małżeństwo i dzieci. Dzieci są jak goście, przychodzą goście do domu, trzeba ich przyjąć. Też jeszcze przypominam, nie zawsze zapowiedziani, czasami się pojawiają z zaskoczenia, ale za każdym razem trzeba ich przyjąć, kochać i nie uwięzić. Nie zatrzymać, tylko pokazać im właściwą drogę i wypuścić. Pokazać im kierunek, żeby doszły tam, gdzie są powołane. I częstym takim problemem jest to, że dzieci albo się nie akceptuje, że przychodzą, jedna strona i się blokuje dostęp. Nie wiesz, nie, gość nie chce wpuścić, nie jest czas, ja nie chciałem teraz, nie zapraszałem, i tak dalej. A z drugiej strony, jak już są, to zaczyna się ich traktować jak Boga, jak kogoś absolutnie w centrum, absolutnie, który z jednej strony jest Bogiem, a z drugiej strony ustala mu się bardzo szczegółowo życie i nie może nic zrobić naprawdę według planu Boga, tylko według planu rodziców. I trzeba się uczyć wyzwolić z takiej mentalności. Przyjmuje gości i puszcza dalej, pokazuje kierunek. I głównie tym, który ma ten kierunek ukazać, tak jesteśmy skonstruowani, taka glina. Z takiej gliny takie naczynie Pan Bóg stworzył i tak musimy to zaakceptować, nie ma wyjścia. Możemy nie zaakceptować, możemy być jak glina, która się buntuje. Mówi tam to słowo z Jeremiasza, kawałek dalej. Glina, która się buntuje, mówi, czegoś mnie takim stworzył. Możemy, tylko czy to ma sens? Trzeba zaakceptować, przyjąć, puścić dalej, wypuścić dalej, pokazać kierunek.